Jako że ostatnio spodobał wam się film z reakcji, dzisiaj lecimy z drugą częścią. Zostaw łapkę i zobaczmy, co my tutaj mamy. Jaki... Jaki zły! <laughs> Jaki pies! Ziomek pomaga ci zdać klasę.
Borys, Borys, masz trzecie? Kamil, Kamil, masz trzecie?
Dawaj na kanał? Co ty gadasz?
No.
Trzecie B.
Dzięki.
Co ty gadasz? Ale dobry sposób, żeby sobie podpowiadać.
Co oglądasz? Harry'ego. Ile razy już to widziałeś?
O!
Dwa. Dwadzieścia trzy razy. No i co z tego? No to znasz już to chyba na pamięć. Nieprawda. Kłamiesz!
<laughs> Ej, to jest moja Klaudia. Ona potrafi robić sobie maraton Harry'ego Pottera co miesiąc. Serio! Jesteś dzieciakiem i nauczyłeś się korzystać z toalety, ale... <laughs> A jeszcze ten głos. Pająk goni mrówkę? Nie, to mrówki gonią pająka! Gdy w końcu zamknęli Asterixa. Ty, ej, ej, rzeczywiście podobny! Ej, serio podobny, patrzcie! Ej, cały Asterix! <laughs> Spoko. Co ty gadasz? Ej, super to wyszło, naprawdę, mega!
อยู่ไหนอะ
ให้ป้านอยู่ไหนไม่รู้ให้ป้านเข้าไปในป่า
อ่ะลองเรียกเรียกสายป่าน
ให้ป้านไม่รู้อยู่ไหน
เรียกสายป่าน
แต่ปานอยู่ไหน
Co ty gadasz?
สายป่านอยู่ไหนไม่รู้กลัวสายป่านหลงป่า สายป่านอยู่ ไหน ไม่รู้
Co jest?
สายป่านไปทำอะไรนะไปฉี่เปล่า
ไม่รู้สายป่านจะหลงป่า
O, Stefan! Stefan, jak to słyszysz, to uciekaj! Uuu, chyba o coś tam uderzyła. <laughs> Chyba się nie spodziewał. O, ale przywalił. O nie, on, on, on jeszcze trzyma i nie może wyłączyć. <laughs> Uuu, ale glebnął. A, ale się śmieje, to jest dobrze. Shakira! Jakie było? <laughs> Nie. Uuu, i dlatego się nie trzyma rąk w kieszeni.
Me get him. Him.
Ale przywalił.
Okay, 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 that's good.
<laughs> A mama mówi, okej, okej, już wystarczy. Chyba przelał szklankę.
Wow, ale... Ajaj.
Paliłam nowego MacBooka, którego sobie kupiłam i kupiłam go kurwa w Niemczech i kurwa zapomniałam, że tu będzie jakaś niemiecka klawiatura, jakaś umlaut, umlaut.
Ej, rzeczywiście tam jest ten, to B takie.
I to nawet nie jest najgorsze, najgorsze jest to, że tu jest Z, a tu jest Y.
O nie! Widzowie, w następnym odcinku chciałem zrobić małe Q and A.
Może macie jakieś fajne pytania?
Także jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzu.
Miau. Miau, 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 miau. Miau, miau.
Co ona robi? A, ketchup tak ściąga. Ja kiedyś próbowałem. O! I tak się skończyło. Ja próbowałem tak jak ona, a kończyło się zwykle tak jak im.
Test dubajskiej czekolady w Dubaju. Za mną jest nawet Burj Khalifa.
O.
No to prezentuje się ona w ten sposób, ale nie wiem, czy to jest oryginalna, kosztowała około czterdzieści złotych.
Ej, wszyscy tą dubajską czekoladę. Ile?
Jest ogólnie mega dużo, albo mnie oszukali, albo, albo mnie oszukali, no dobra, testujemy.
czterdzieści złotych za czekoladę? czterdzieści złotych za czekoladę?
Się tak otwiera, wyrywa się taki ten.
Dziwne, ale wygląda ładnie, no.
Prezentuje się tak, jakiś taki żółto-zielony <laughs> kleks jest na tej czekoladzie, no dobra. Próbujemy, łamiemy sobie. No tak trochę się ciągnie, a trochę się nie ciągnie.
Ciągnie, no. Właśnie tak, chciałem dopowiedzieć, że się ciągnie.
Chrupie, chrupie.
Ciekawy jestem.
Ale nie jestem w stanie powiedzieć, jak smakuje. Tak, to pistacja chyba. W sumie się nie znam na smakach.
Ja nie dam czterdziestu złotych za czekoladę, nie ma opcji. Ja myślałem, że teraz jest taki trend i że sobie kupię ją, ale nie, szkoda mi czterdzieści złotych za czekoladę, która wygląda jak inna czekolada. Ty jak trafił! Ja uwielbiam tego gościa. No, <laughs> no i myślałem, że dostanie psem, ale dostał tym razem piłką. E, no co ty robisz? A nie, naprawił, naprawił, okej. Ej, ale jak widzę taką pizzę, to jestem aż głodny. Ja cię zjadłem teraz taką pizzę. Mm. Co to zjeżdża? A, chleb! <laughs> Ja myślałem na początku, że to chomiki jadą. A to, a, a to bochenki chleba. Ej, w ogóle czemu tak zjeżdżają? Dziwne. Ej, ale serio, ja, myśl, ja myślałem, że to chomiki jeden za drugim. Cały z błota. Aż gogle wyrzucił. A, dali mu nowe gogle. A myślałem, że nie wiem, przemyją mu je czy coś. On w ogóle ma picie tam przy sobie. <laughs> Aha, i pojechał sobie z piciem tutaj na... Spoko. Uderza. Mm, aż mnie głowa zabolała. Ryb cię złapał.
Decile a tu mamá y a tu papá que vengan a buscarme, ¿me entendiste?
Co on? O, co ty, chłopie, robisz?
Co on robi? W domu wszyscy zdrowi. Dobra, następny. Tu iskry lecą. Co jest? Ho! Co ty gadasz? Ej, nie! Saunę se zrobili w aucie. Ja cię kręcę. Ej, co? Daj, po, poszli do tego, do sklepu. Pięknie. Że się tam, że się to nie zapali? I sobie jadą w trasę, co tam, saunę mają, wszyscy jadą. <laughs> Nieźle. Ludzie to mają pomysły. Motorek. Ty, ty tam, ty tam wystaje kawałek węża. Ty węża ma normalnie pod siedzeniem. On tam wyskoczy. Ha! Co ty gadasz? A żeście mnie wystraszyli teraz. A jak już wysyłacie takie rzeczy, to macie linka w opisie. Co my tu mamy? Otwiera drzwi. O, kotek. He, he. Nie no, gościu, tak się nie robi! Zwariowałeś? Ja cię chyba chciał, żebym zwymiotował. Ki. Jakie triki robi? O, o mało w babkę nie wjechał. O, o kurczę, ona weszła w tą deskę! O nie! Ło, ale się wywaliła! O, jest kotek. O! <laughs> Mija! Och, Mijka! Robimy tak. A jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Siema!